Witam w dziesiątym odcinku z cyklu Komentarz Konieczny. Nie sądziłem, że na ten mały jubileusz będę musiał wrócić w miejsce, z którego zacząłem, czyli protestów. No ale sytuacja w Polsce jest właśnie taka, dlatego dzisiaj nie będzie żadnego skrótu wydarzeń, a od razu przechodzę do rzeczy. Na początek chciałem zapytać, gdzie w tej chwili w naszym kraju są te wszystkie stowarzyszenia, fundacje i organizacje pozarządowe, które na co dzień tak zawzięcie walczą o demokrację i prawa człowieka. Cały czas y, słyszy się, że jakaś tam organizacja z Polski y, będzie pilnować demokracji na Białorusi, albo gdzieś tam potępiła Putina za swoje antydemokratyczne działania, albo wysyła listy do jakiegoś Amnesty International czy gdzieś, bo w Korei Północnej. Akurat w Korei Północnej sytuacja jest jasna. Władza jest tu, naród jest tu, każdy zna swoje miejsce, spokój. W Polsce z kolei ludzie wciąż są utrzymywani w ułudzie, że są wolnym, niezależnym, demokratycznym narodem. I tutaj żadna z tych organizacji nie tylko nie upomina się o prawa tego narodu, ale podtrzymuje ten fałsz. U nas relacja narodu z władzą jest taka, że władza pyta, słuchajcie, te kajdany nie za ciasne trochę? Bo wiecie, jak coś to możemy trochę poluzować, ale no na razie dobrze wam pasują, a naród, no wiecie, no kurczę, no trochę z tymi kajdanami tak średnio, ale generalnie, no, no jak mus to mus, prawda? I tutaj y, jakby nie ma żadnej potrzeby, żeby te <laughs> organizacje wszystkie y, ingerowały, żeby się tym zajmowały, no bo Polska taki demokratyczny kraj. No to skoro nie te organizacje, no to może opozycja. Mamy przecież tak wielką, koncesjonowaną opozycję w Polsce. Prawo i Sprawiedliwość. Jak były protesty na Majdanie, w Kijowie, na Ukrainie, to przedstawiciele tej partii mówili, to jest rzeczywiście wola narodu ukraińskiego, oni mają dosyć tej tyranii, dosyć patologii w tym państwie. No trudno im się dziwić, że w tak emocjonalny sposób chwycili rzeczywiście za broń, koktajle Mołotowa, barykady i chcą walczyć z reżimem, z opresją, z władzą. Co tymczasem robi PiS w tej chwili u nas w państwie? W momencie, gdy wszyscy dowiadujemy się, że wybory są ewidentnie sfałszowane, że dochodziło do szeregu nieprawidłowości, że patologia generuje kolejną patologię i nikt już nie ma kontroli nad tym, co się dzieje w P K W. Partia Prawa i Sprawiedliwości twierdzi, że to trzeba załatwić metodami demokratycznymi, pokojowymi i absolutnie prawnymi. No to przede wszystkim metody demokratyczne zawiodły już po całej linii, bo czy może być bardziej demokratyczna metoda niż właśnie wybory? A po drugie, z kim oni chcą się dogadywać? Z kim chcą y, prowadzić ten dialog? Na jakie oni werdykty w ogóle liczą wymiaru sprawiedliwości, który należy do tej samej sitwy i tej samej bandy, z której wywodzi się rządząca polską elita? No przecież to są potomkowie różnych stalinowskich prokuratorów, sędziów. O tym mówił zresztą Wojciech Cejrowski, że wszystkich na zbity pysk, no dlatego, że w Polsce nie można dochodzić sprawiedliwości przed sądami, które jeszcze nie tak dawno skazywały właśnie polskich patriotów na, na, na kary śmierci nawet, a teraz my liczymy, że taki niezawisły sąd w świetle prawa, które jest też kolejną patologią dziurawą z każdej strony, orzeknie coś na korzyść narodu. Absolutnie nie. To jest w ogóle jakieś kuriozum, że w tej chwili nie ma w Polsce politycznej opozycji, która tak właśnie jak na Majdanie, już obojętnie kto by ją tam sponsorował i, i w czyim interesie by nie działała, ale wziąłby się rzeczywiście do pracy. Tymczasem okazuje się, że PiSowi jest bliżej do Leszka Millera i rozwiązań właśnie takich partyjno-koalicyjnych niż walki w imieniu narodu. <laughs> Zresztą narodu, mocno powiedziane. Jakiego narodu? Zwróćcie uwagę, co się na przykład działo jeszcze nie tak dawno w Belgii. Ja bym nigdy nie, nie posądzał Belgów o to, że są narodem dzielnym, bitnym, walecznym, odważnym. Yy, W ogóle bym nie posądzał ich o to, że są narodem, dlatego że wystarczy przecież prześledzić historię Belgii. Tymczasem, gdy wprowadzili w Belgii to samo co u nas, czyli pewne cięcia, tak zwane zaciskanie pasa i przede wszystkim pracę do sześćdziesiątego siódmego roku życia, Belgowie powiedzieli koniec. Nie, to jest po prostu uwłacza naszej godności, nie ma mowy, my się na to nie godzimy. Wyszli na ulicę, kilkaset tysięcy ludzi, doszło do starć z policją, doszło do zamieszek, doszło do gigantycznych protestów, blokad, wskutek czego no, kompletnie sparaliżowali działanie władzy. W Polsce, co by się po prostu nie wydarzyło, to wszystko polski naród przełknie. Zresztą to też jest w ogóle dobre określenie. Naród, polski naród. Jaki naród? Ja widzę, że to są jacyś tutejsi. Moja chata z kraju, no i ja niczego nie znaję. No takim staliśmy się narodem. Nie wiem, no ja y, uczyłem się na historii o innym narodzie. Polacy byli narodem bitnym, godnym, honorowym, ale przede wszystkim nie, nie pozwalali się w ten sposób opluwać. No, y, Polacy potrafili walczyć o swoje, potrafili dopominać się i, i, i po prostu jakoś yy, no, brać sprawy w swoje ręce. Tymczasem u nas, <laughs> u nas wygrywa wybory P S L. Partia kompletnej nijakości, partia kompletnie bez charakteru, partia bez programu, partia, która mm, w sposób bezczelny powołuje się na przedwojenny P S L, który reprezentował rzeczywiście lud, ludowcy tak zwani, rolników, tam ludzi pracy i tak dalej. Guzik, prawda, to jest P Z P R-owska przybudowa i P S L skończył się Na przełomie lat czterdziestych i pięćdziesiątych w Polsce. Wymordowali komuniści wszystkich prawdziwych P S L-owców, resztę przegonili, zastraszyli, a to, co jest dzisiaj, to jest właśnie kolejne przedłużenie, takie rachityczne wręcz tego samego układu, który cały czas trwa. I P S L tak sobie świetnie funkcjonuje od ćwierć wieku, jemu jest z każdym dobrze, z każdym się dogada, byle u koryta, byle oportunizm się rozwijał, byle właśnie trwać, na wszystko się zgodzą, wszystko im pasuje, zawsze ugną karku, tam nie ma żadnej godności, żadnego honoru, ża- żadnego kręgosłupa moralnego. I z jednej strony to jest dziwne, że taka partia wygrywa w Polsce wybory, a z drugiej strony wręcz odwrotnie. No może właśnie takim jesteśmy narodem, no może to są właśnie nasi reprezentanci. Może właśnie tak naród polski y, postrzega swoich reprezentantów. Bez żadnych ambicji, bez żadnego kręgosłupa moralnego, bez żadnych poglądów. Wszystko obojętne, kompletnie obojętne. I nie wiem, co się stało z polskim narodem, bo zostało jedynie jakieś bliżej nieokreślone społeczeństwo, które dało się kupić jak jakieś murzyńskie plemię za paciorki. Jakie są dzisiaj problemy współczesnego Polaka? Za co spłacę plazmę na ścianie? Czy kupię golfa trójkę czy czwórkę? Czy dostanę bilety na euro? Czy kupić skrzynkę piwa, czy kupić schabowego? To są problemy współczesnych Polaków, a cała reszta, no co mnie to obchodzi, jakaś tam polityka, jakaś coś tam, niech się biją, niech się żrą, najważniejsze, żeby ta przysłowiowa ciepła woda w kranie była. Tak się zachowuje większość ludzi w naszym kraju. To woła o pomstę do nieba. I na szczęście znajdują się oczywiście jednostki, które ratują honor naszego polskiego narodu, ale jest ich naprawdę niewiele i to tylko potwierdza regułę. Mimo to całe szczęście, że są, że są tacy odważni ludzie.
Bo wygraliście wybory i mówicie, że są nieważne.
Obrończyni, obrończyni, obrończyni pana prezydenta.
To ja już nie wiem.
Pani redaktor, fakty są takie, skompromitowało się państwo, wybory nie są wiarygodne, jeżeli chodzi o wyniki. Słyszymy cały czas sprzeczne informacje. Pan prezydent mówi, że ci, którzy stawiają pytanie o ważność tych takich wyborów, ich wiarygodność, to są szaleńcy, bo do tego się sprowadza jego wypowiedź. Nie, prezydent obraża, powinien trochę zimnej wody się napić i poprosić na rozmowy, bo on jest od tego, aby rozmawiać z ludźmi, strzec porządku konstytucyjnego, a nie obrażać tych, którzy mają słuszne powody do pewnych emocji.
Wie pan, ja panu proponuję, żeby pan się napił zimnej wody i kończymy dzisiaj rozmowę. Gościem Radia Z był Zbigniew Ziobro. Dziękuję, Monika Olejnik. Koniec.
Dziękuję bardzo.
Koniec.
Gość Radia Z.
Widzicie, jak ludzi tego starego układu łatwo jest wyprowadzić z równowagi? Oni się gubią i popełniają błędy. I my w ten sposób powinniśmy właśnie wytrącić im oręż z rąk, dlatego że oni wiedzą, oni czują oddech narodu na swoich karkach i wiedzą, że lada chwila mogą stracić władzę, że skala patologii, do której doszło w Polsce, jest już tak głęboka, że trzeba bronić za wszelką cenę. Oni się nie cofną teraz przed niczym tego, tych, tych swoich posterunków, bo inaczej będzie tak jak właśnie Ziobro teraz przycisnął Olejnik i ona dostała szału. <laughs> Nasza słynna T W stokrotka.
Widzicie jej reakcję. Dlaczego? Bo Ziobro powiedział prawdę. Bo że prezydent nie ma prawa w tej chwili, jako właśnie reprezentant wszystkich Polaków, głaskać naród po głowie i mówić: słuchajcie, no nic się nie stało, trzeba zachować spokój. Jaki spokój w obliczu takich jawnych naruszeń prawa, demokracji, tego najbardziej podstawowego mandatu demokratycznego, jakim są wybory. W takiej sytuacji oni powinni y, zwołać jakiś konwent seniorów, obradować dzień, noc, jak jakieś konklawę y, i dojść do wniosków i rozwiązań, które pozwolą nie im, tylko nam spokojnie zasnąć. Nam zasnąć z poczuciem i myślą, że jednak żyjemy w państwie prawa, że żyjemy w państwie mimo wszystko właśnie demokratycznym, że nasz głos nie jest wrzucony do śmietnika, tylko do urny wyborczej, że mamy wpływ na to, co się w państwie dzieje. A jak jest? No to widzieliście ostatnio właśnie w P K W, gdzie najpierw ludzie zorganizowali protest, potem grupa rzeczywiście taka inicjatywna weszła tam do środka i zajęła salę konferencyjną. Dlaczego? Po pierwsze, żeby patrzeć tym całym leśnym dziadkom, jak ich nazywają, na ręce. Po drugie, żeby naród dowiedział się, co się tam tak naprawdę dzieje. A po trzecie, żeby domagać się zmian. No przecież nie może tak być, że Polaków po prostu no, pluje nam się w twarz, a wszyscy mówią, a no to kolejny raz po prostu, no rzeczywiście, no, no tak kiepsko wyszło, no może się w końcu doliczą. Nie, nie ma takiego czegoś, że się w końcu doliczą, że oni się teraz głowią i Kopacz myśli, nie, nie, żadnych powtórnych wyborów, no przecież od początku trudzić się tyle, żeby znowu to wszystko sfałszować, no nie, nie ma mowy. Jest jak jest i macie to przełknąć i koniec. No nie, nie. I to, co się zdarzyło w P K W, że wyciągali tam Brauna za ręce i nogi, że tę Ewę Stankiewicz tam władowali do więźniarki, że natychmiast sądy dwudziestoczterogodzinne zadziałały, nie ma żadnych zatorów w polskim systemie sądownictwa, natychmiast ludzi skazano, że aresztowali dziennikarzy, to wołało pomstę do nieba, ludzi, którzy relacjonowali Polakom z tego miejsca, co tam się dzieje, dlaczego ci demonstranci tam byli, dlaczego puściły im nerwy. No to tych wszystkich zgarnęli do bud, jak za jakiegoś stanu wojennego i natychmiast na areszt i, i, i skazać, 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 zrobić z nimi porządek. No więc władza nie cofnie się przed niczym. Spójrzcie w ogóle na te zdjęcia.
Jest propozycja taka, żeby te pięć osób, które były zgłoszone jako y, y, osoby do rozmowy, delegacja, poprosimy do obok do
Nie, nie, proszę pana, na tym etapie byliśmy w roku osiemdziesiątym, w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, byliśmy na etapie wychodzenia do pokoju obok. Już teraz nie wychodzimy do pokoju obok. Nie, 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 nie.
Media, będziemy
Tu zapraszamy. Tu zapraszamy.
My zapraszamy do ukrycia w takim razie, że chcecie w czterech ścianach rozmawiać.
Na siłę. Jeszcze Polska nie zda.
Protestujemy przeciwko brutalnemu używaniu siły. Jesteśmy tu po to, by strzec demokracji, by strzec prawa. Kompromitacja.
Ja chciałam wyrazić zaniepokojenie i upomnieć się o Grzegorza Brauna i boję się o to, że on zostanie pobity przez policję. Wiemy, jak policja, że policja po prostu bije ludzi.
Ma swoje porachunki z nim.
Ja, ja...
Proszę mnie nie pchać do jasnej cholery, jestem dziennikarzem, wykonuję swoją pracę.
Proszę się na mnie nie pchać.
Janek, głośniej, bo nie słychać, musisz krzyczeć.
Relacjonowania tego, co się tam dzieje w P K W.
Zostaliście zatrzymani?
Tak jest, zostaliśmy zatrzymani.
Przepraszam, czy panowie zatrzymujecie dziennikarzy telewizyjnych w czasie relacjonowania wydarzeń?
Taka reakcja władzy świadczy o jej ułomności, a nie sile. Bo siłę władza demonstruje wtedy, kiedy już nie ma żadnej legitymacji, by tę władzę właśnie sprawować. Tak było na Ukrainie. Na pewno pamiętacie takie cytaty, że no Janukowycz już się nie cofnie przed niczym, żeby zachować władzę. I u nas w kraju też. U nas w Polsce oni się przed niczym nie cofną. Teraz będą mówić, że na, na Marszu Niepodległości, wiadomo, tam kibice, y, jacyś tam prowokatorzy, rozrabiacy, chuligani i to trzeba było spacyfikować. Ale gdybyście wysłali armię swoich babć, które by poszły pod Sejm i też koczowały tam kilka dni y, w jakimś takim miasteczku namiotowym, żeby nie uznawać tych wyborów, to prędzej czy później też by ich spałowali. A no bo to nigdy nie wiadomo, co to taka babcia. No <laughs> właśnie, bo w Polsce wszyscy w tej chwili, którzy działają spontanicznie, ale racjonalnie, choć emocjonalnie, to są zaraz prowokatorzy, to są agenci i ruskie drony. A, bo to nigdy nie wiadomo, a może to, te, to jest właśnie jakaś technologia zaawansowana, ruski dron, nie wiadomo, co to nad głową lata. No, do takiej paranoi doszliśmy w państwie. I teraz jak można liczyć, że w naszym kraju pojawi się kolejny Rejtan w momencie, gdy pojawia się człowiek, który działa w sposób odważny, a cała reszta myśli, a to pewnie jakiś agent albo prowokator, a niech zgnije w areszcie, co mnie to obchodzi. A inny człowiek, który mógłby się dopuścić takiego czynu, z kolei yy, widzi to w ten sposób. No po co ja się będę narażać, skoro nikt nie stanie w mojej obronie? Skoro nie ma je, żadnej jedności w tym narodzie, nikt nie będzie za mnie umierać, nikt nie będzie yy, mnie bronić. No to po co ja mam się narażać dla kogoś? No to po co mam ryzykować, skoro nikomu tu na niczym nie zależy?
A przecież nie zawsze tak było. Nawet niedawno byliśmy w stanie się zjednoczyć. Pamiętacie, jak chcieli wprowadzić ACTA u nas w Polsce i jakie były protesty w całym kraju, jak ludzie wychodzili masowo na ulicę i to nieważne, lewicowi, prawicowi, ale Polacy, ci, którzy się czuli Polakami, ci, którzy y, uważali, że władza następuje na ich prawa, wyszli i demonstrowali. No i <laughs> dlaczego ACTA było w stanie spowodować takie protesty, a jawna patologia w naszym kraju i y, bezczelność władzy z tym fałszowaniem wyborów y, jest y, takim no w zasadzie czynnikiem, który nie powoduje żadnej, żadnej reakcji. Dlatego, że Polska, jak powiedział Sienkiewicz, ten minister Sienkiewicz oczywiście, istnieje tylko teoretycznie. A gdzie istnieje? W internecie. No właśnie w internecie Polska istnieje. W tej chwili całość życia polskiego przeszła do internetu i tam mamy te króle, pany i rejtany. I dopóki ci ludzie nie przejdą z internetu do rzeczywistości i nie odważą się mówić czy demonstrować tego, co myślą yy, i co pokazują w internecie, dopóty Polska będzie po prostu dławiona, deptana, a oni będą sobie pozwalali na jeszcze więcej. Dzisiaj yy, po ćwierć wieku tak zwanej wolnej Polski, którą się tak chełpili, mamy skandal na cały świat yy, z patologią wyborczą. I patrzą, a Polacy nic. No to jak nic, no to na drugi raz w ogóle nie organizujmy wyborów. No sami się powybierajmy. Sami zdecydujmy o ty, ty, ty i ty będziesz decydować o życiu Kowalskiego. A Polacy, no tak, no, no wiadomo, no ale cóż ja mogę, no cóż, cóż ja mogę, bo ja, no tutaj wiadomo, bo rety, kredyty i tak dalej i praca ważna, a jutro muszę kanapki zrobić i, i wo- no to skoro tak, to uczciwie wam powiem, skoro do tego nas sprowadzono, skoro takim narodem się staliśmy, wchodźcie Rosjanie, wchodźcie Niemcy, zabierajcie to wszystko. Bo po prostu my nie zasługujemy na własną ojczyznę, na suwerenność. Nie e, takimi ludźmi byliśmy, nie tacy ludzie e, ginęli e, za ten kraj, e, jak tutaj w tej chwili w naszej rzeczywistości, gdzie nikomu się absolutnie nic nie chce. I może tylko na koniec, niech ci zaborcy zostawią nam takie malutkie księstewko dla tej, dla tej garstki, która się, której się chce. A reszta? A, niech idzie na ten Lebensraum. Mimo wszystko, mam nadzieję, że i tak wkrótce się zobaczymy.